11 listopada w całym kraju obchodziliśmy 97. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. W Braniewie obchody rozpoczęły się tradycyjnie mszą świętą w intencji ojczyzny odprawioną w Bazylice Mniejszej. We mszy udział wzięli przedstawiciele władz samorządowych, instytucji publicznych, służb mundurowych, a także poczty sztandarowe, grupa rekonstruktorów historycznych oraz mieszkańcy powiatu. W homilii ksiądz major Mariusz Antczak przypomniał o historii i patriotycznej postawie Polaków, którzy walczyli o wolność ojczyzny.
Jako naród w ciągu dziejów wiele razy traciliśmy wolność.
Podkreślił również, że wolność i niepodległość kraju oraz jej rozwój zależą od wysiłku całego społeczeństwa, szczególnie od polskich rodzin.
To w rodzinie dorastają i wychowują się w duchu patriotyzmu nasze dzieci.
Po Eucharystii w asyście kompanii honorowej oraz pocztów sztandarowych uczestnicy uroczystości przemaszerowali na rondo generała Andersa, a następnie na skwer Sybiraków, gdzie delegacje złożyły kwiaty.
Oraz Nadleśniczy Nadleśnictwa Zaporowiec. Pan Sergiusz Konieczny, przewodniczący Rady Gminy oraz pan Jakub Wolny, sekretarz gminy.
Biblioteki Straży Granicznej w Braniewie. Straży Marynarskiej w Braniewie na czele z panem Janem Borowiec.
Wieniec składa delegacja Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej.
Władysław Gruszka i pan Mateusz Sobik. Sobik. Miasta, pan Winicjusz Sokół, zastępca burmistrza miasta Braniewa oraz radna Braniewa oraz radna Renata Wiecowicz. Oraz pan podkomisarz kolejowy Marek Borowiec, kierownik oddziału kolejowego w Sopociu.
Dalsze uroczystości odbyły się w Braniewskim Centrum Kultury.
Panowie senatorowie, państwo radni, samorządowcy, wójtowie, burmistrzowie, szanowni państwo. W życiu narodu istnieją Trudne okresy, kiedy ludzie i państwa stają w obliczu tak ważnych decyzji, że od ich wyboru zależy nie tylko teraźniejszość, ale i przyszłość wielu pokoleń. Nasza historia była zarówno tragiczna, jak i dostojna, obfitująca w momenty, które przypominamy sobie w skupieniu i z należną czcią. Obchodzimy dziś święto Niepodległości, rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę po 123 latach niewoli. 11 listopada 1918 roku to data bardzo ważna w naszej historii, choć nie jedyna, która daje nam świadomość złożonych i burzliwych losów naszej ojczyzny. 97 lat temu, 11 właśnie listopada 1918 roku, Rada Regencyjna przekazała Józefowi Piłsudskiemu naczelne dowództwo nad formującym się Wojskiem Polskim. 3 dni później oddała mu całą władzę cywilną. Dzień 11 listopada został w 1937 roku oficjalnie ogłoszony świętem narodowym. Od tego czasu jest jednym z najważniejszych świąt obchodzonych przez Polaków w kraju i za granicą. Oddając szacunek temu świętu, oddajemy go wszystkim Polakom, tym, którzy żyją i tym, którzy odeszli. Oddajemy też szacunek naszym symbolom narodowym. Nasi dziadkowie pamiętają czasy, gdy za śpiewanie hymnu można było stracić życie.
We wszystkich częściach świata polscy patrioci zabiegali o wsparcie idei niepodległościowej. Ignacy Paderewski. On przekonał prezydenta Wilsona do sprawy polskiej. To dzięki jego staraniom w traktacie wersalskim znalazł się odrębny napis. Zapis mówiący o tym, że Polska ma być państwem niepodległym. To Józef Piłsudski, który tworzył pierwsze siły zbrojne na terenach rdzennej Rzeczypospolitej. Pierwszy naczelnik państwa to Roman Dmowski, zabiegający w Paryżu podczas kongresu razem z Ignacym Paderewskim, razem z delegatami już rządu polskiego o właściwe zapisy traktatu wersalskiego.
Każde wielkie wydarzenie, każda rocznica w moim odczuciu ma dwa wymiary. Jednym wymiarem jest ta nasza tożsamość, nasze jestestwo, czyli pamięć o tym, co się wydarzyło i ta nasza umiejętność noszenia tego dziedzictwa w sobie. Ja myślę, że my Polacy mamy taką zdolność pamiętania i kultywowania naszej pamięci.
Szanowni Państwo, trzy rzeczy skłoniły mnie do tego, żeby tu dzisiaj przed Państwem wystąpić. Pierwsze to piosenka młodego rapera Kękę, którą usłyszałam niedawno. Drugie to rozważania jednego ze współtwórców naszej wolności, Romana Dmowskiego, a trzecie to nocna rozmowa z przyjacielem, którą przeprowadziłam i która mną wstrząsnęła. I po pierwsze podzielę się z Państwami kilkoma cytatami. Jeśli jesteś młody Polak, to ci nie jest obojętne, jak ta ziemia ma wyglądać. Jeśli jesteś młody Polak, pewnie kochasz swą ojczyznę. Od południa do Pomorza. Jeśli jesteś młodą Polką, to ci nie jest obojętne, gdzie twe dziecko będzie rosło. To właśnie słowa rapera Kękę. Natomiast Dmowski napisał: Jestem Polakiem. To słowo w głębszym rozumieniu wiele znaczy. Jestem nim nie dlatego, że mówię po polsku, że inni mówiący tym samym językiem są mi duchowo bliżsi i bardziej dla mnie zrozumiali, że pewne moje osobiste sprawy łączą mnie bliżej z nimi niż z obcymi, ale także dlatego, że obok sfery życia osobistego, indywidualnego, znam zbiorowe życie narodu, którego jestem cząstką. Że obok swoich spraw i interesów osobistych znam sprawy narodowe, interesy polskie jako całości, interesy najwyższe, dla których należy poświęcić to, czego dla osobistych spraw poświęcić nie wolno. I tak się zastanawiałam, proszę Państwa, że te słowa dzieli tak naprawdę 97 lat, czyli kawał czasu, a są tak do siebie zbliżone, że ta duma z bycia Polakiem, ta radość z bycia Polakiem tak samo cieszyła 97 lat temu, tak samo cieszy dzisiaj młodych ludzi, młodych raperów, którzy przemawiają swoimi tekstami, może prostszymi, może łatwiejszymi w odbiorze, ale tak samo są dumni z tej wolności, którą mamy, z tej wolności, którą się powinniśmy cieszyć, którą być może na tyle się zachłysnęliśmy, żeby jej nie dostrzegać na co dzień. I tak się zastanawiałam, jaki apel chciałabym do Państwa wystosować. I otóż jest jedna rzecz, z którą tutaj dzisiaj przyszłam. Chciałabym Państwa prosić, żebyśmy dziś, od dzisiaj zaczęli w Braniewie, w naszym powiecie, w naszej małej ojczyźnie zaprzestać hejtu, tak zwyczajnego, zaprzestać narzekania, złorzeczenia wszystkim, zaprzestać nienawiści, zarówno tej internetowej, jak i codziennej. Proszę Państwa, myślę, że 97. rocznica odzyskania niepodległości, radość z tego, że jesteśmy Polakami, że jesteśmy ludźmi wolnymi, że mamy prawo się wypowiadać tak, jak nam się podoba, to jest najwyższa pora, żebyśmy rozpoczęli od tego stop hejt w Braniewie.
Po przemówieniach starosta braniewski wręczył odznaczenia i nagrody mieszkańcom, którzy przyczynili się do rozwoju powiatu braniewskiego. Medal Komisji Edukacji Narodowej otrzymała Helena i Czesław Kozłowscy. Odznakę honorową za zasługi dla turystyki otrzymali Andrzej Jakielski i Leszek Dziąg.
Odznaką honorową za zasługi dla ochrony środowiska i gospodarki wodnej uhonorowano Sławomira Kwilosza i Bolesława Tomkiewicza. Odznakę za zasługi dla ochrony zdrowia otrzymała Małgorzata Lisak. Odznaczenie za zasługi dla rolnictwa otrzymali Anna Surowiec, Agnieszka Vogel, Andrzej Adamowicz, Ryszard Jewuła, Roman Putała, Cezary Kałamaj i Adam Niśkiewicz. Specjalne podziękowania otrzymali również honorowi krwiodawcy z braniewskich klubów: Ewa Pokojska, Robert Milewski, Wiesław Turski, Sebastian Jaszak, Marek Ptak, Agnieszka Kędziora i Władysław Szczepanowicz. Za wybitne zasługi dla miasta i powiatu burmistrz Braniewa Monika Trzcińska podziękowała przedstawicielom Związku Inwalidów Wojennych, kombatantów, byłych więźniów politycznych oraz Związku Sybiraków. Kwiaty, a także statuetki otrzymały zespoły muzyczne seniorów. Wyróżnienia przypadły także braniewskim Morsom oraz Stowarzyszeniu Specmodel. W dalszej części stypendiami starosty braniewskiego nagrodzono uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Za wybitne osiągnięcia w nauce uzyskane w drugim semestrze roku szkolnego 2014-2015 otrzymali Mateusz Waszczyszyn, Aleksandra Podgórska, Hanna Krajnik.
Stypendia za wysokie osiągnięcia w sporcie uzyskane w drugim semestrze roku szkolnego 2014-15 otrzymują Małgorzata Karolina Łyczakowska do odbioru okolicznościowego dyplomu,
Za wysokie osiągnięcia w sporcie starosta braniewski nagrodził Małgorzatę Łyczakowską i Pawła Powierżę. Nagrodę rzeczową starosty za wybitne osiągnięcia w sporcie otrzymał także Bartosz Brzeski.
Reymonta w Pnieznie pani Helena Misiło.
Dodatkowo w czasie uroczystości rozstrzygnięto konkurs zorganizowany przez Miejską Bibliotekę Publiczną i Komisję Zakładową NSZZ Solidarność w Braniewie. Obchody 97. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości uświetnił montaż słowno-muzyczny przygotowany przez uczniów z Zespołu Szkół Zawodowych w Braniewie pod kierunkiem Anny Kasperowicz.